Dzisiaj jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i patrzcie, co się dzieje dzisiaj na start. Tak, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale Minecraft więzienie, tak.
Chcieli mnie uprzedzić, teraz ja uprzedzam ich. Jestem szybki niczym sprinter, bo co tydzień puszczam hit.
I pewnie się zastanawiacie, nie, dobra, nie zastanawiacie się.
Złoty iPhone dzwoni, dzwoni, ale nie odbiorę dziś.
Pewnie sobie myślicie, tak, ale co ty robisz?
Rap jak łańcuch pokarmowy, zjedzą mnie albo ja ich.
E, najpierw to muszę uciec przed zombiakami.
Wszyscy palą weed, na domówkach boli jest we krwi.
I teraz y, widzicie y, domek, że jestem w jakimś domu.
Dzwonią po police, bo już na melanżu lecą drzwi.
I to nie, że, y, i to nie, że u kogoś jestem, bo to jest nasz nowy dom. Y, on na razie y, jeszcze nie jest wybudowany dobrze, bo on dopiero wybudowywany będzie. Tam jeszcze piętro będzie dobudowane i tak dalej, i tak dalej. No właśnie, muszę iść pieniądze zapłacić, ale... Creeper, nie a. No fuck. No. No way. No way. No to uciekniemy. Będę musiał szybko poko y, pokojowy. Dobra. I mam nowy strój, bo mamy w końcu pieniądze. I się pewnie pytacie, ile za ten dom dałem. No bo jeszcze wybudowa tego domu, no trochę ten. Za wybudowę całego domu to zapłacimy pięć tych staków diamentów, a za kupienie dziesięć. Bo to wiadomo, jeszcze ziemię kupić trzeba i dom. Tutaj jest skrzynka, muszę temu typkowi zapłacić. On po to przyjdzie później wieczorem. No, no późniejszym wieczorem. No i dobra. Za musimy iść. W ogóle wiecie, co zauważyłem? Że, że ten dom jest na Karaibach położony. Zaraz wam pokażę. Te Karaiby, co buduję. Coś się nie zbudowałem. Przepraszam, że nie zbudowałem, ale wczoraj z kuzynem budowaliśmy świat. Moje miasto i jego w Minecrafcie. I do wpół do szóstej rano graliśmy. Musiałem aż dzisiaj teraz wyjść na dwór, bo do szóstej rana budowaliśmy. Znaczy nie budowaliśmy, tylko graliśmy. Jestem strasznie zmęczony dzisiaj.
Z bloków na salony, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę.
No dobra, czekajcie. Um, tam jest miasto.
Sukces oddzielony murem, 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 murem.
A tutaj gdzieś są Karaibki.
Suki chcą wsiąść w moją furę, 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 furę. Serce mam dziurawe, bo dostałem kulę, kulę, kulę.
Mm. Gdzieś tam Karaiby są.
Z bloków na salony, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę.
Tak, tutaj są Karaiby.
Sukces oddzielony murem, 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 murem.
O, widzicie? Tam już y, y, są teksturki, widać.
Suki chcą wsiąść w moją furę.
No i tam są Karaiby. Dobra, no to idziemy do domu, a wy zostawcie taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz teraz na ekranie, weź kliknij, tam na dole idą do mojego kanału, ponieważ filmy są tu codziennie, bo robię daily przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni i nagram dzisiaj odcinek. Czemu nie było jednego dnia daily? A to tylko jeden dzień, bo tamten dzień się wtedy nie liczył, co nagrałem robię daily i tam tłumaczyłem się, czemu nie było daily, bo to teoretycznie to, to dopiero teraz jeden straciłem dzień, ale w zamiast, że właśnie daily y, straciłem. A więc dobra, lecimy sobie do miasta, widzowie, i słuchajcie, y, teraz macie screena na ekranie, ile było łapek, bo bodajże pięć, to dwadzieścia pięć diamentów dla nas, to sobie podliczymy pod koniec odcinka, sobie damy te diamenty. I teraz idziemy do mojej chatki. E, no i po prostu pójdziemy jeszcze sobie do chaty i później będziemy musieli się już wyprowadzić do tego domu, no bo jednak szkoda czasu, a to dom już jest nasz, bo umowa podpisana, co mi tu nie pasuje? No dobra, no dobra, nieważne, wchodzę sam. Co, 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 co to kurwa ma być? Co to kurwa ma być? Co to kurwa ma być? No way. No way. Widzowie, dobrze, że te pieniądze ostatnio zabraliśmy. Bo nas okradli. No way. No way. No. Przecież taka szyba, ja pierdolę. No kurwa, co to? No nie, a wiecie ile taki remont teraz naprawy domu będzie z dwie sztabki, by, dwie sztabki, dwa staki diamentów bynajmniej. Przecież to wszystko prestiżowe. No, no way. No way. Ktoś nam zdemolował dom. Tylko teraz pytanie, bo jakby poszliśmy teraz na policję to zgłosić, to oni nas zamkną, bo uciekliśmy z więzienia. Lepiej nie. Tu co? Do Watermelona. Dobrze, chociaż ty kurwa napisałeś. E, dobra. Co? Jak, jak się nazywa? Jak? Napad na dom. Jeszcze ten koleś się przyznał. Yy, zostałeś okradziony i zdemolowały dom? Zdemolowały? Zdemolowany dom. Podpisano chy. No to jest grubo. No way. Jeszcze dynię mi kurwa typ zabrał. Ja pierdzielę, wiecie, widzowie, przecież my mieliśmy ten dom sprzedać, e, bo planowałem go sprzedać Oh no way. No, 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 no way. No kur... O, tu jest jego chyba pistolet, to sobie wezmę. Łóżko mi wszystko... No nie, no, no kurwa! Zniszczyli mi chatę. O Boże, zobacz, jak to z wierzchu wygląda. No way. <clears throat> No way. Przecież te szyby ile do wymiany... A, no... No, tyle w temacie. Dobra, wiecie co? Y, idę do swojego nowego domu. Mm, on gdzieś tam stoi. No kurde. Co... Ej, słuchajcie, jeśli dorwę i się dowiem, co to za frajer był i mi zniszczył ten dom, to kurwa będziemy go... Y, y, tak, już mówię wam. Od razu go porwiemy. Na pewno dostanie w piol. Y, później go sprzedamy na policji, chociaż i tak y, jesteśmy karani, ale to... Nie wiem, dobra, sprzedam nie, bo nie jesteśmy lamusami. I go, później go z Remem pobijemy, chyba że to Remek nie napadł, albo kamerzysta, nie, wątpię, bo oni są na... Oni są w Vice City. W ogóle y, w dziesiątym odcinku muszę się s, y, s, ten, na komendę s, y, sprawdzić. No a tu dupa, nie ma ich, nie ma ich, nie ma, nie ma, nie ma. No i dobra, dobra, wszystko se... Aha, typek sobie nie zabrał nadal tych pieniędzy. No dobra, tutaj i tak będziemy bezpieczni. Tutaj jakie są te skrzyneczki fajne. O, co tutaj hajs. O, książkę sobie tu schowamy, zarekwirujemy. Uff, jesteśmy teraz bogaci. O, sobie ładnego skina kupiłem. No ale no ktoś nam chatę w końcu wyjebał. No kurde. Dobra, a wy dzięki za oglądanie tego filmu zostawcie taki sam czerwony przycisk, jak widzicie teraz pod drzwiami, weź kliknij tam na dole do, do mojego kanału, bo ja filmy są, już mogę powiedzieć, że codziennie, bo wtedy na drugi dzień wrzuciłem dwa filmy. A ktoś kiedyś na YouTube powiedział, że jeśli się daily nie zrobi, to na drugi dzień można dwa filmy wrzucić. I ja mogę? Ja, dobra widzowie, przez to, że straciłem jeden dzień daily, mogę od jutra e, do... do środy albo do czwartku wrzucać po, po dwa, trzy, trzy filmy dziennie. A więc dzięki za oglądanie tego filmu, e, trzymajcie się, no i cześć! No co za szmata zniszczyła mi dom.